Dzień dobry, dzisiaj mamy tutaj na stanie taką baterię, która dostała opadu masy, czyli rozpadu mas czynnych płyty. Generalnie bateria jest naładowana, aczkolwiek pod obciążeniem ona będzie spadała. Na początku trzyma w miarę ok, ale z czasem będzie spadała poniżej ponad ośmiu woltów, co oznacza, że płyta się po prostu zepsuła.
A jakim obciążeniem testujesz?
Na razie jest to czterysta amperów, więc dość mało jak na taką dużą baterię. To jest bateria o pojemności około stu amperogodzin. Tutaj bateria leci, więc generalnie wiemy, co się wydarzy tutaj w środku tej baterii.
No, trzeba otworzyć baterię, tak?
Trzeba baterię otworzyć, to będzie test generalny. Najpierw baterię trzeba wziąć do rąk i ją trochę potrząsać, aby ta masa odkleiła się troszeczkę od dna. Ok, więc musimy sobie teraz otworzyć baterię. Najpierw takie zasady B H P, zakładamy rękawiczki, bo to jest jednak kwas, rozcieńczony, ale kwas. Więc lepiej robić to w rękawiczkach. Dobra. Teraz mamy sześć korków, ale możemy sobie wybrać tam wybiórcze dwie, powiedzmy, bo to będzie wszystko to samo. Bierzemy sobie teraz taki areometr. On tutaj będzie badał gęstość elektrolitu. Mamy prawidłową gęstość jeden osiemdziesiąt, jeden dwadzieścia osiem, przepraszam. A tutaj generalnie widać, że elektrolit od razu jest brunatny, czyli, y, ta płyta już jest jakby rozcieńczona w elektrolicie, tak? No i gęstość jest generalnie ok, aczkolwiek no, akumulator nie będzie funkcjonował, bo nie będzie miał swojej pojemności.
Czyli to jest ten słynny opad masy.
Tak, to jest ten słynny opad masy. Generalnie gwarancja, y, przy takim akumulatorze byłaby od razu odrzucona.
A co jest przyczyną takiej opa- takiego opadu masy?
Y, przy... Przyczyną takiego opadu masy jest generalnie głębokie wyładowanie akumulatora, jakieś właśnie jazda na niedoładowanym akumulatorze, bądź jakieś duże przeciążenia typu właśnie, e, krótkie dystanse na taksówkach, dodatkowe jakieś rzeczy, e, montowane w samochodzie, typu na przykład, e, jakieś mocne kary audio i tak dalej, gdzie bateria nie jest do tego przystosowana. No.